Cześć, witam, Andreas z tej strony. Aktualizacja zbiorniczka. Co się wydarzyło? No widzicie, już rybki pływają, tak? Przede wszystkim to, jeśli chodzi o obsadę, 11 mikrorasbora Galaxy, zwane poprawnie podobno niebiański danio perłowy, a więc mikrorasbora Galaxy jest nazwą dla tej rybki popularną, ale podobno nieprawidłową. Nadal 3 Amano, 8 Red Cherry i 2 Otoski. To jest wszystko, jeśli chodzi o obsadę. Natomiast roślinki, no widzicie z lewej strony limnofilia wyleciała, a znaczy wyleciała, nie całkowicie wyleciała, częściowo wyleciała, natomiast ponieważ mocno, mocno, mocno zaczęła zarastać tamten kawałek akwarium, zastąpiłem ją tak zwanym cyprysikiem, który widziałem w akwarium, mimo że jest rośliną podobno tylko i wyłącznie błotną, także nie rośnie niby w pełnym zanurzeniu. Aczkolwiek widziałem ją w akwarium bardzo dojrzałym, bardzo, no może nie starym, ale kilkumiesięcznym, gdzie naprawdę była w świetnej kondycji, więc mam nadzieję, że u mnie będzie to samo. Jak widzicie też z lewej strony wystaje już tylko rura, nie ma filtra. Filtr wewnętrzny zastąpiłem kaskadowym. Uważam, że w tak małym akwarium nie ma sensu trzymać filtra wewnętrznego, bo i tak jest mało miejsca, więc po co jeszcze zapychać to dodatkowo jakimiś urządzeniami. Uwaga też na temat CO2 w moim akwarium. Mianowicie używam dzwona, tak, gdzie z puszki podaję dwutlenek węgla, natomiast uważam, że i po moich obserwacjach tych 3-tygodniowych, uważam, że dzwon jest mało efektywną metodą podawania dwutlenku węgla do akwarium, dlatego czekam na rurki, nakrętki, wężyki i tak dalej, żeby zmontować, które zamówiłem w internecie na Allegro i będę sobie montował tak zwaną bimbrownię, będę robił CO2 na bazie kwasku i sody oczyszczonej i będę to podawał oczywiście przez dyfuzor, który będzie mi ten dwutlenek węgla rozpraszał w taką ładną, elegancką mgiełkę. Wiem z doświadczenia, ponieważ jak pamiętacie, w pierwszym odcinku mówiłem, że już kiedyś dawno, dawno temu akwaria miałem i też podawałem dwutlenek węgla w ten sposób i tym, że z butli wysokociśnieniowej, tak? I ten sposób podawania dwutlenku węgla jest dużo lepszy, dużo bardziej efektywny niż te dzwony takie, które tam się pakuje do akwarium, a które tylko miejsce zajmują, nic poza tym. Więc jak tylko mi przyjdą te rureczki zamówione na Allegro, a będzie to trwało około 2 tygodni, bo z Polski do Norwegii niestety Paczuszki tak mniej więcej idą, te zwykłe paczuszki. No to moi drodzy, wtedy już kiedy zmontuję to wszystko, na pewno się w kolejnej aktualizacji, jak tylko to dostanę i to zmontuję w kolejnej aktualizacji, na pewno się tym Wam pochwalę. Nadal czekam na roślinki, które zostały przeze mnie zamówione, a które jeszcze nie doszły, a z których to chcę zrobić trawniczek. Przyjdzie tam Monte Carlo przede wszystkim. Bardzo mi na tym zależy, żeby to doszło. Niestety kontaktu ze sprzedającym na razie nie mam żadnego, mimo że próbowałem kilkukrotnie dopytywać się, co z tą paczką. No, paczka została niby wysłana 5 lipca, no dzisiaj mamy 11, tak, i lipa. Paczki jak nie było, tak nie ma, więc nadal czekam, aczkolwiek zaczynam się troszeczkę niecierpliwić. Widzicie na obecnym pierwszym planie blyksje. Tu są 4 sztuki, 5 sztuk mam zasadzonych, tak, 5, 6, nawet 6 sztuk mam zasadzonych. I te blyksje, słuchajcie, odpłukać, tfu, tfu, i tu puknę. W niemalowane oczywiście. Blyksje rosną mi świetnie. Pierwszy raz tak mi się blyksje udały. Naprawdę nigdy jeszcze tak blyksje mi ładnie nie rosły jak teraz. Rotala, widzicie, na czerwono się bardzo ładnie wybarwia. Bardzo się również z tego cieszę. Tak więc aktualizacja będzie. Nas oczywiście już w przypadku następnej podmiany będzie przycinka zdecydowanie. Ponieważ rotale są już dosyć wysokie. Ta limnofilia rośnie jak na drożdżach bardzo szybko, więc no tutaj nie ma problemów. Oczywiście rozpocząłem delikatne nawożenie. Już Wam pokażę czym, ponieważ mam te nawozy w szafce. To jest jeden nawóz i to jest drugi nawóz. I to widać. Tego zielonego nie widać, więc zrobię to w ten sposób. Prawda? Jeden ten to jest przede wszystkim mikroelementy plus odrobina potasu, natomiast nie zawiera absolutnie fosforu ani azotu. Ten ma wszystko. Na tą kosteczkę, którą mam obecnie, jedno psiknięcie tego, jedno psiknięcie tego i gra muzyka. Powinno być ok. Póki co odpłukać znowu. Nie mam żadnych glonów. Widzicie, razborki sobie pływają. Razborki sobie pływają w statku i czują się fajnie. Kiedy je kupiłem i wpuściłem do akwarium, one były bardzo blade i to było 2 dni temu. W tej chwili, słuchajcie, oczywiście sprawdzałem wodę, na pewno woda była w porządku, żadnych azotynów, żadnych jakichś tam azotanów miałem niewiele.
Ale żadnych takich trujących rzeczy, które mogłyby rybom i krewetkom zaszkodzić. Więc akwarium jest w miarę już dojrzałe i stabilne, tak? Parametry wody mi się nie zmieniają. Dalej 3 stopnie niemieckie twardość i pH 6,8 do 6,6. W takich przedziale się waha. Indykator CO2 ciemny zielony, co jest dowodem na to, że rozpuszczanie dwutlenku węgla przez dzwon jest, no niestety, do bani. Tyle w tej aktualizacji. Dziękuję serdecznie za uwagę. Jak się podobało, łapka w górę, zasubskrybujcie mój kanał, dzielcie się spostrzeżeniami, komentarzami, uwagami, propozycjami. A ja zapraszam Was na następny odcinek o tej mojej kosteczce. Trzymajcie się i cześć!